Cześć, z tej strony Bartek Sawicki, Astrologia Ewolucyjna. W dzisiejszym odcinku dowiemy się, w jaki sposób wyznaczyć nasz horoskop urodzeniowy. Do tego celu posłużymy się stroną www.astro.com. Jeżeli jesteś już na tej stronie, wchodzimy w zakładkę Free Horoscopes, następnie Extended Chart Selection. Wybieramy opcję dla gości albo otworzymy też własny profil na stronie. W tym oto okienku wpisujemy dane osoby, dla której chcemy sporządzić horoskop. Ważne jest, żeby podać godzinę wraz z minutami, ponieważ wtedy nasze wyniki będą o wiele dokładniejsze. Powiedzmy, że ta przykładowa osoba urodziła się w Warszawie. Ok. Jeżeli mamy już podane wszystkie dane i zrobiony profil dla danej osoby, przechodzimy do następnego okienka, które wygląda w ten sposób. W tym oto okienku wybieramy sobie wszystkie cechy, jakie nasz horoskop będzie posiadać i wszystkie opcje. Czyli astrologia ewolucyjna posługuje się systemem domów Porphyry. Ważne jest też, jeżeli oczywiście chcecie, żeby dodać sobie nowe, różne inne obiekty astrologiczne, które dadzą nam o wiele lepszą interpretację. Jeżeli mamy już wszystko w ten sposób zaznaczone tutaj, to co chcemy widzieć na horoskopie, klikamy w ten oto przycisk. I tak oto wygląda nasz horoskop urodzeniowy dla przykładowego Jana Kowalskiego. Możemy kliknąć na horoskop, wtedy wyświetli nam się to w obrazku, czyli możemy ten obrazek zapisać sobie i mieć zawsze przy sobie nasz horoskop urodzeniowy. Jeżeli chcemy coś sprawdzić albo jeżeli chcemy porównać jakieś astrologiczne pozycje. Jak widzimy, jest tutaj koło horoskopu i znajdują się na nim różne symbole, które reprezentują planety i również znaki zodiaku. Na dzisiaj to już wszystko. Właśnie dowiedziałeś się, w jaki sposób sprawdzić położenie planet w dniu Twojego urodzenia. Pozdrawiam i zapraszam na następne wideo.